Oni zatrudniają ludzi, mają po 100-150 pracowników z tam, wiadomo, Polski, Estonii, Łotwy i tak dalej. I ci ludzie mają po prostu kontrakty takie śmieciowe, że no brak słów. Na przykład ile kosztuje w Norwegii hita? No od 3,5 miliona do tam 7-8 milionów, tak? To jest nowa hita.
Mhm.
No to co teraz, jak ja ci powiem, że za postawienie takiej hity ci baroni płacą na przykład swoim pracownikom 80 tysięcy koron.
Mhm.
Pracują w grupach po dwóch, dwie osoby pracują na jednym takim projekcie i od zera do gotowego, bo tu mówimy gotowe już pod klucz, ci ludzie dostają płacone 80 tysięcy, to znaczy wspólnie 40 na głowę.
Mhm. Mhm. Mhm.
To znaczy za 2 miesiące pracy, bo taki projekt im zajmuje przeważnie 2 miesiące, to za 2 miesiące pracy oni mają 40 tysięcy koron na głowę.
Mhm. Mhm.
I to jest według prawa.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mam bardzo ciekawego gościa. Po raz kolejny po długiej przerwie spotykam się z Ewą, która od urodzenia mieszka w Norwegii, jako że tak długo już tam przebywa, umie poruszać się w norweskim systemie szeroko pojętym i poza swoimi zwykłymi codziennymi czynnościami Ewa pomaga m.in. Polakom poszkodowanym przez pracodawców, czy norweskich, czy polskich, którzy m.in. nie otrzymali swoich wypłat, czy w jakiś inny sposób zostali przez nich oszukani. Ale to nie całość działań Ewy. Zapraszam do odcinka. Powiedz proszę, czym na co dzień się zajmujesz? Bo jak my rozmawialiśmy wcześniej, bo już się znamy trochę czasu, mówisz, że kontaktują się z tobą różne osoby, i Polacy, i Norwegowie, i mówią o swoich, że tak powiem, problemach. I ty często pomagasz w rozwiązaniu, wcześniej pomagałeś na przykład polskim pracownikom oszukanym przez norweskich pracodawców, no i wiele innych takich sytuacji podobnych. Powiedz proszę, czemu akurat do ciebie się zgłaszałem, czemu ty to robisz, czemu ty to załatwiasz?
Nie wiem, no wiesz, ludzie na pewno słyszeli, no, większość ludzi, znaczy, no nie wiem, <laughs> głupia odpowiedź, wiem. <laughs> Większość ludzi po prostu słyszało od jakiegoś znajomego, tak, że coś tam załatwiłam lub temu pomogłam, lub tamtemu i wiesz, no dlatego się kontaktują, tak?
No. Partnerem kanału jest Multinor, czyli platforma, na której załatwicie norweskie formalności i tłumaczenia dokumentów online i w najlepszej cenie. Zaloguj się na multinor.no i prześlij swoje dokumenty do tłumaczenia. Wycenę otrzymasz już po kilku minutach. Zobacz, jakie to proste.
Tak, no droga pantoflowa, tak? To nie, że ja, wiesz, prowadzę jakąś działalność, po prostu, no po prostu pomagam ludziom, a mieszkam tutaj jednak od dziecka, no to wiesz, to takie, no mam większe znajomości może i systemów i tego wszystkiego niż ktoś, kto przyjechał tutaj, jak był dorosły, tak?
Jesteś... Właśnie przypomnij, bo ty jesteś od 14 roku życia w Norwegii?
Nie, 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 nie. Ja tutaj się przeprowadziłam, znaczy przyjechałam z matką pierwszy raz do Norwegii w 87 roku, a na stałe się przeprowadziłyśmy w 90.
Mhm.
Czyli w 90., czyli no już parę lat tam jesteś i dlatego.
No 35 lat na stałe, tak.
Mhm.
Mhm.
No dobra, to mamy w zasadzie wyjaśnione. Jak rozmawialiśmy poza kamerami, to wspominałaś, że o norweskich biznesmenach, że przekręty. To taki jest temat bardzo ogólny, ale co to znaczy?
Przekręty, wiesz, powiem ci, jest tak, jest bardzo dużo pracodawców i powiem ci, Norwedzy, z tego co ja zauważyłam, to Norwedzy przez ostatnie, no powiedzmy od 2004 roku, tak, gdy Polska weszła do Unii i te wszystkie inne kraje, to zauważyłam taki trend, że po prostu oni się uczą, jak ten system wyzyskiwać.
Chodzi o polskich pracowników. Norwescy. Mhm. Mhm. A aby być na bieżąco ze sprawami dotyczącymi Norwegii, zachęcam do subskrypcji kanału Mojej Norwegii, kliknięcia dzwona, wyrażania swojej opinii w komentarzu lub nawet udostępnieniu materiału dalej. Dzięki.
Uczą się też od polskich pracodawców, bo niestety no, jest duża ilość Polaków, którzy tutaj założyli działalność i robią te przekręty, tak?
Mhm. Mhm.
Także oni się po prostu uczą od nich i na czym to polega? No polega to na tym na przykład, że mogę tutaj podać z naszych okolic, z naszych rejonów. Mamy tak zwanych baronów hitowych, hyttebarony.
Mhm.
Było też pisane o tym w gazetach Aftenposten i tak dalej. Tylko nie o norweskich. Pisali wtedy o na przykład jakimś hyttebaron z Łotwy to było.
Mhm.
Oni zatrudniają ludzi, mają po 100-150 pracowników z tam, wiadomo, Polski, Estonii, Łotwy i tak dalej. I ci ludzie mają po prostu no, kontrakty takie śmieciowe, że no brak słów. Na przykład ile kosztuje w Norwegii hytta?
Mhm.
Wiesz, ile kosztuje w Norwegii nowa hytta teraz w górach, taki fajny teren?
No, na pewno dużo.
Orientujesz się?
Znaczy wiem, że ceny są różne, ale to pewnie w milionach też idzie czasami.
No od 3,5 miliona do tam 7-8 milionów, tak? To jest nowa hytta.
Mhm.
No to co teraz, jak ja ci powiem, że za postawienie takiej hytty ci baroni płacą na przykład swoim pracownikom 80 tysięcy koron.
Mhm.
Pracują w grupach po dwóch, dwie osoby pracują na jednym takim projekcie i od zera do gotowego, bo tu mówimy gotowe już pod klucz, ci ludzie dostają płacone 80 tysięcy, to znaczy wspólnie 40 na głowę.
Mhm. Mhm. Mhm.
To znaczy za 2 miesiące pracy, bo taki projekt im zajmuje przeważnie 2 miesiące, to za 2 miesiące pracy oni mają 40 tysięcy koron na głowę.
Mhm. Mhm.
I to jest według prawa. Dlaczego? No dlatego, że nie mają ich zatrudnionych jako na godziny, jako wiesz.
Ale to, czyli to jest umówione, że jest wykonanie dzieła, tak? Czyli oni muszą postawić i mają za to, ile by tego nie robili, tyle mają, ile by im to nie zajęło czasu, to stawka już jest ustalona, tak?
Tak.
Dokładnie i ci ludzie pracują nocami, wiem to, bo wiem to od ludzi hiciarzy, którzy no, z którymi rozmawiam i mówią, że na tych nowych projektach, gdzie są stawiane tam hity obok nich, ludzie pracują całymi nocami.
Mhm.
Także wiesz, to jest naprawdę, no to jest slavedrift. Slavedrift to jest, co to się mówi po polsku.
Ale powiedz ci pracownicy, bo to mówisz, że to są zatrudnieni, to są nie Norwegowie, czyli przyjezdni z Europy Wschodniej, powiedzmy tak szeroko.
Tak, tak. Mhm.
I oni mają jakąś, czyli mają umowę podpisaną z tym pracodawcą. To nie jest tak, że to jest jakiś wałek taki gruby, że na czarno pracują.
Mają umowy, tak. Nie, to nie pracują na czarno, mają umowy, tylko tak jak mówię, te umowy są tak śmieciowe, że to po prostu, no to się, no to jest slavedrift, inaczej tego nie idzie określić.
Mhm.
Niewolnictwo, prowadzenie niewolników, no trzymanie niewolników, tak?
Mhm.
To jest naprawdę, no teraz to w tamtym roku właśnie ten jeden z chłopaków, co u nas był teraz na święta, opowiadał, że w tamtym roku został zatrudniony u Polaka i ten Polak mu dał na umowie 120 koron na godzinę. Rozumiesz? 120 koron na godzinę płaci się człowiekowi, który naprawdę potrafi stolarkę. To nie jest sobie jakiś piekarz czy policjant, który przyjechał do Norwegii sobie dorobić i ja potrafię zrobić to i tamto, tak?
Mhm.
No bo tak często bywa.
Mhm.
Chłopak, który naprawdę potrafi stolarkę, ma własne narzędzia, własne wszystkie, samochód, wszystko, tak?
Mhm.
A on dostaje 120 koron na godzinę.
Ale to czemu on się na to godzi? Skoro on jest stolarzem, który umie, to nie miałby pracy.
No wiesz, nie miał języka. Nie miał języka.
Mhm.
I tutaj mamy właśnie całe sedno tego, dlaczego nadal tyle ludzi po prostu jest wykorzystywanych. Dlatego, że nie mają języka, tak? Nie mają języka, nie mają znajomości, akurat przyjechali do kraju i po prostu nie znają ani zasad, ani rynku. No słyszeli, że dobrze się zarabia, no ale rozumieją, że z racji, że nie mają języka, no to muszą się może zgodzić na...
Znaczy teraz te zarobki to w Norwegii, wiesz, jeżeli się przeliczę na polskie, no to tam no, się szału nie ma.
No już się nie opłaca, tak?
No, był szał większy, teraz jest szał mniejszy, że tak powiem.
No. No tak, tak. Ale to o tym mówiłam, że w 2015, znaczy no jak już mówiłam, jak będą podnosić stawki w Polsce, wynikiem tego będzie nie tylko, że Polacy będą lepiej zarabiać, wszystkie firmy zachodnie się wycofają z Polski, rynek nie będzie już po prostu opłacał się dla nich, ale to będzie też się wiązało z tym, że ceny będą wyższe, tak?
Mhm. Mhm. No tak.
No i co widzimy w Polsce dzisiaj? No ceny już są prawie takie jak w Norwegii. Właśnie goście, którzy byli u nas na święta teraz, byli w szoku, jak byliśmy w sklepie, że sery włoskie i tak dalej, te same ceny co w Polsce. Także
Znaczy, no niektóre na pewno, tak, ale to pewnie jeszcze dużo rzeczy jest takich, że tam w Polsce, chociaż te ceny, jak ja na przykład byłem w paru miejscach w Europie, to rzeczywiście kiedyś jak się wyjeżdżało z Polski, to się liczyło kasę, a teraz te ceny, jak się idzie do sklepu, no nie wiem, w Anglii, nie ma takiej różnicy, czy we Włoszech, czy w jakimś tam innym, czy w Niemczech, i różnicy nie ma, to prawda, no, więc w Norwegii, tak jak mówisz.
nie ma już takiej różnicy. Nie. Nie. Nie.
No dobra, czyli, ale według prawa tak może być, bo oni się na to zgadzają, tylko że są przymuszeni jakby, bo nie znają języka ci pracownicy, Litwa, Polska.
Wiesz, ogólnie, no to, no wiesz, ogólnie to są niby minimalne stawki w branży budowlanej, tak, w hotelarskiej i tak dalej.
Mhm.
Ale no to jest sposób po prostu na obejście tego, tak?
Mhm.
Że zamiast płacić ludziom na godzinę, to piszesz kontrakty po prostu z nimi na dzieło, tak?
Mhm.
No i w ten sposób ci ludzie są wyzyskiwani i to jest naprawdę, mówimy, tego jest masa. Tego jest bardzo dużo. Czym to się kończy? Jak ci ludzie przeważnie zaczynają protestować, to ci pracodawcy po prostu ich wyrzucają. Wyrzucają ich z pracy, tak? Dlatego, że są kolejni, którzy przyjadą, którzy się nie znają na prawie, którzy nie znają swoich praw, tak?
No tak. Mhm.
I się zgodzą na to. Także wiesz, to jest,
Ale to odpowiada, to raczej zmiana będzie chyba ciężka do wprowadzenia, bo to odpowiada pracodawcom, którzy sobie żyją w Norwegii, więc pewnie ta zmiana będzie ciężko coś z tym zrobić. No. Jeżeli mówię, że tylko był opisany tak ten litewski jakiś, tak?
no wiesz, no trzeba działać.
Dobrze pamiętam? Mówię, że w Aftenposten chyba.
Tak, tak.
Mhm.
Nie no, ale wiesz, to też się tyczy Polaków, tak, którzy po prostu nigdy wcześniej w Norwegii nie byli i dopiero, bo są też ludzie, którzy dopiero w tamtym roku lub w tym roku przyjadą, tak, także wiesz, ludzie muszą znać swoje prawa, na przykład jeżeli mówimy już o przekrętach pracodawców, to możemy też powiedzieć o na przykład Bank ID, tak?
No tak, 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 oczywiście.
Dostajesz tą kodebrikke lub ten na komórce, taki ten app i tym załatwiasz sobie wszystkie sprawy w Norwegii. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że często ci ludzie właśnie, co przyjeżdżają, nie znają języka, proszą pracodawcę o pomoc. Dają pracodawcy ten Bank ID, swoje hasło i wszystko. Miałam sprawę, to było kilka lat temu, gdzie byłam w Forliksrådet, to jest ten taki sąd polubowy, i reprezentowałam Polaka, który właśnie w ten sposób został okradziony przez swojego pracodawcę, dlatego że pracodawca zaciągnął na niego pożyczki. Rozumiesz? I się okazało, że to nie tylko na niego, ale na wszystkich pracowników, których tam miał, dlatego że żaden z nich nie mówił ani po polsku, ani po, znaczy po norwesku, ani po angielsku.
Mhm, mhm, mhm.
Dali mu to w dobrej wierze, tak, że on im, wiesz, pozałatwia wszystkie sprawy urzędowe i tak dalej, a on zaciągał sobie na nich kredyty. Także wiesz, naprawdę, no ludzie muszą,
Ale to też dobrze świadczy o bankowym systemie, że można bez udziału osoby wziąć na nią kredyt. Tak jak ja bym.
wiesz, ten Bank ID to jest właśnie, to jest twoje wszystko, tak? To jest właśnie to. I ludzie podpisując umowę w banku, tam pisze, że to jest po prostu najważniejsze, co masz w Norwegii.
Mhm.
Tym załatwiasz wszystkie sprawy, nawet i kredyty bierzesz. Nie musisz iść do banku, tylko załatwiasz sobie kredyt przez internet, tak?
Mhm, mhm.
No niestety, no jak ktoś podpisuje kontrakt, a nie wie, co tam jest napisane, no to co z tego może być?
No tak, tak, tak.
No wychodzi, wychodzi tak, jak wychodzi, tak?
Ale to ciężko z tym coś zrobić, no bo zawsze będą ludzie, którzy nie znają języka, przyjeżdżają do pracy.
Znaczy wiesz, ogólnie powiem Ci, że banki zmieniły swoje praksis praktykę kilka lat temu zostały wprowadzone nowe takie wytyczne, że jeżeli nie umiesz mówić po norwesku, musisz fizycznie się pojawić w banku, tak żeby odebrać ten bank ID.
Tak. Mhm. Mhm.
Jeżeli nie jesteś w stanie się porozumieć z osobą, która cię obsługuje, no to go nie dostaniesz. Tylko że problem jest taki, że nadal w małych bankach, w takich, wiesz, mniejszych miejscowościach, te banki nadal wydają te bank ID dla ludzi, którzy nie umieją norweskiego. Wiem to, dlatego że mam no, dwa takie przypadki, teraz dosłownie z ostatnich miesięcy, gdzie ci ludzie dostali, nie umieją ani M, ani B, jak to się mówi, po norwesku, a mimo wszystko dostali te bank ID.
Mhm.
Się pytam, gdzie to załatwiłeś? W małych bankach, tak? Małych, lokalnych bankach, także wiesz, nie wiem czemu, no niby to już zostało, wiesz, zablokowane. To jest dla ochrony tych ludzi, bo to wiesz, to nie chodzi o to, żeby im utrudniać życie, tylko de facto chronić ich przed nadużyciami osób trzecich, tak?
No tak. Zabezpieczyć. Mhm. Mhm.
Tak samo jak pracodawcy nie wydawali, jak się mówi, skatteoppgjør, jak przychodziło rozliczenie podatkowe.
Mhm.
Wiele takich spraw miałam, gdzie pracodawca po prostu te pieniądze, posiadając bank ID osoby, przelał sobie na własne konto zamiast dla tej osoby, tak?
Ale to teraz jest sprawy jakieś takie świeże, czy to już są zamierzchłe, starsze?
Tak, nie, to teraz też nawet, no teraz takiemu Estończykowi też pomagam właśnie, no to pracodawca nie wypłacił mu oraz około 100 innym osobom dwóch ostatnich wypłat oraz feriepenger.
Mhm.
No, rozumiesz?
No to pisałaś chyba o tym właśnie.
No, także to jest po prostu no tragedia, no.
No tragedia, ale powiedz, zgłasza się do ciebie taka osoba, na przykład tak jak mówisz Estończyk, tak?
Mhm.
I w ilu ty przypadkach jesteś w stanie coś pomóc mu? W jakim stopniu ty jesteś mu w stanie pomóc i ile z tych spraw jest pozytywnie załatwionych?
Tych spraw to 99% jest pozytywnie załatwionych, dlatego że to są przeważnie, wiesz, bardzo proste, łatwe sprawy do ogarnięcia, tak?
Mhm. Mhm.
Sprawy na przykład z Bank ID są bardziej skomplikowane, dlatego że no, podpisujesz ten kontrakt, tak? Gdzie mówisz, że nikomu tego nie udostępnisz. To jest tam w kontrakcie pisze, że jest zakaz udostępniania swojego Bank ID osobom trzecim i hasła, tak?
Mhm. Mhm.
Także wiesz, no byłam na przykład w Forliksrådet i przegrałam sprawę już o te Bank ID, dlatego że no
Ale ty mówisz, przegrałaś sprawę, to była sprawa w sądzie.
tym polubowym.
Mhm.
Forliksrådet to jest taki sąd polubowy, tak?
Mhm. Mhm.
Także no nie po prostu nie poszli na to, że no człowiek jest de facto niewinny, gdyż no nie rozumiał, tak?
Mhm.
On nie rozumiał, to było ten. Bazowali tylko i wyłącznie na tym kontrakcie, który podpisał z bankiem.
No tak.
Tam jest napisane jasno, klarownie, nie masz prawa tego nikomu innemu przekazywać, nie masz prawa nikomu udostępniać tych danych. Zrobił to, no i niestety, no, sprawa przegrana.
Ale mówisz, że większość się udaje, to czemu ta akurat się nie udała?
Znaczy, ja rozumiem zasadę, tak?
Nie.
Było nieznajomość prawa nie zwalnia cię z obowiązku jego przestrzegania. Więc, ale mówisz, że w innych przypadkach, czy to są jakieś inne sytuacje tego typu, czy podobne?
Tak. Znaczy nie, no to, bo pytałeś o wypłaty.
Mhm, tak.
Wypłaty, feriepenger, skattepenger, skatteoppgjør i tak dalej.
Tak.
To wszystko idzie bardzo prosto, ale sprawy na przykład, gdzie jest BankID
No rozumiem. Dobra, zrozumiałem.
zamieszane, <laughs> gdzie po prostu osoba wydała swój BankID osobie trzeciej, no to już jest, wiesz, to już jest de facto przestępstwo popełnione przez tą nieświadomą osobę, tak?
Mhm. Mhm. No rozumiem, jasne.
No.
A powiedz w przypadku tego właśnie wynagrodzenia, to jeżeli ty byś nie zainterweniowała, oczywiście to jest hipotetycznie, jeżeli byś nie zainterweniowała, to tych pieniędzy ten pracownik by nie dostał.
Mhm. Nie. No nie.
Okej, i to mówisz, że to jest proste, bo to jest wałek typu nie wiesz, co masz powiedzieć, to idź się załatwiaj człowieku z Litwy, bo tam i tak ci każdy będzie miał wiadomo gdzie.
Tak, tak.
O.
Nie, no wiesz, no ci ludzie nie umieją ani angielskiego, ani wiesz, boją się też, bo myślą, że coś tam, często są nastraszani, tak?
Mhm.
No sobie idź, idź, no to zobaczysz, co ci zrobią, tak?
No, tak.
Wiesz, także, a mówimy naprawdę no, o tysiącach ludzi, tak? To nie jest coś, co spotyka jedną czy dwie osoby w ciągu roku, tak?
Mhm, mhm,
Także no, ludzie muszą znać swoje prawa. Wiadomo, są też i ludzie, ja nie mówię, nie wszyscy pracownicy są uczciwi, tak? Stanę też trochę po stronie tych niektórych pracodawców, bo zdarzają się przypadki, gdzie na przykład pracodawca nie wypłaca pracownikowi wszystkich zaległych pieniędzy, dlatego że ten pracownik na przykład w pracy zepsuł to i to i tamto i to i to i tego, a więc pracodawca de facto poniósł większe szkody, koszta, tak, tego pracownika, niż to, co ten pracownik sobie zarobił, tak?
mhm. Jasne. Mhm.
I to jest takie, wiesz, no już kiedyś tłumaczyłam to ludziom, są ubezpieczenia od tam, nie wiem, kradzieży narzędzi, od pożaru na budowie, czegokolwiek, ale no nie ma ubezpieczenia od debilnego pracownika, tak?
Powinno być, no.
<laughs> Powinno być, dlatego że no niestety zdarzają się tacy.
Powinno być, powinno.
Mamy i piekarzy, i policjantów, tak, którzy przyjeżdżają do Norwegii i udawają budowlańców, także wiesz, no.
Aha.